Kostka MoYu Hualong przychodzi do nas w znanym nam już opakowaniu. Razem z nią znajdziemy w środku instrukcję oraz krótką reklamę firmy. Co do samej kostki, jest to naprawdę bardzo szybka kostka, wyposażona w ładne, jaskrawe naklejki, które bardzo dobrze się od siebie odróżniają. Co do samej kostki, tak jak wspomniałem, jest ona bardzo szybka, ale jest też dość sucha. Oczywiście problem ten możemy zlikwidować, smarując kostkę dowolnym smarem przeznaczonym właśnie do tego. Co do samej tej szybkości, jest to coś, czego na pewno będą oczekiwali zaawansowani speedcuberzy. Jednocześnie kostka jest bardzo płynna. Co do samej budowy, jest to mniej więcej podobna budowa jak w MoYu hualong, przez co kostka naprawdę bardzo fajnie chodzi i bardzo fajnie ścina zakręty. Standardowe ścinanie to około czterdzieści pięć stopni. W przeciwną stronę też jest bardzo ładnie, ponieważ jest to no, praktycznie cały klocek. Kostka nada się zarówno dla zaawansowanych speedcuberów, jak i dla tych, co dopiero zaczynają, gdyż ze względu na swoją płynność nie powinna sprawiać żadnych problemów.